Dzień dobry. 27 października. W lesie rosną różne rzeczy. Nie wiem, czy będą prawdziwki. Czy w ogóle coś będzie. Surojotka siedzi. Tą drogą pójdę niedługo. A tu mnie kurki zaskoczyły. Tu drewno leżało. Leśnicy, ludzie leśni ścieli drzewo, sosnę i tutaj, oho, leżała. A tu kurki urosły. Piękne. Piękne, prawda? Piękne. Świeże, twarde. Ładny podgrzybek. Też dosyć. Bardzo ładny. Twardy i świeży. I jeszcze kurki. Kurki lub kurka. Kurki. Dobrze. Ale to początek. Mam nadzieję, że dobierzemy się do prawdziwków. Jeszcze. Piękna kureczka. Dobrze. A tam pójdę. Dziś dość szybko. Ale ślimaki już się do niego mocno dobrały. Z tym, że trzon jest bardzo, bardzo twardy. Pokaż się. To był pień kiedyś. Obrósł mchem. Piękny. Piękny. Nie wyglądał. A jest bardzo ładny. Pozory mylą, prawda? Jeden borowiczek, ale miałem tu gdzieś jeszcze jednego. Bardzo ciekawa sprawa. Aha. Dobrze, ale ten to już historia. Czyli co, mamy prawdziwka. Jestem w miejscu, gdzie w sezonie prawdziwkowym rosną borowiki. I to ładne i sporo. A dziś podgrzybki się tu pokazały. Nie są. Och, był borowik, ale coś mu się nie poszczęściło. A co z tymi podgrzybkami? No są bardzo ładne, dlatego warto je pokazać. Grzyby jak to grzyby.
Och, ty podgrzybku, ty. Coś go gryzło pod spodem. W lesie dużo jest różnych zwierząt, które lubią grzyby. O, i tu takie maleństwo jeszcze jest. Tu jest piękny. Na grubej nodze śliczny. I tu jest jeszcze jeden. Borowik niestety ciągle tylko jeden. Ale podgrzybki bardzo ładne. Mogą robić za prawdziwki, prawda? Na bezrybiu i podgrzybek borowik, można tak powiedzieć. Fajnie. Zbieram, powoli chodzę. Tu przybywa podgrzybków. Są trzy kanie. Trochę kurek. Jeszcze coś znajdę na pewno. Tam będę wszedł. Mamy drogę w lesie, kolejną. A przy drodze borowik. <laughs> Znaczy, przepraszam bardzo. Mógłby być to borowik, ale to jest podgrzybek. Wspaniały. Wspaniały, piękny. Ale jest tylko jeden. To jest jednak cudowne miejsce. Maślaczki urosły. A w towarzystwie maślaków borowik. Borowik. Jak z bajki. Jeden grzyb i wystarczy za całe grzybobranie. <laughs> A droga jeszcze przede mną. Pięknie rosną maślaki. Maślaków w lesie jest w tej chwili bardzo dużo. Z borowikami trudniej. Wybrały sobie sąsiedztwo muchomorków. Tak, tak. Ta główka brązowa to jest prawdziwek. A tu jest jeszcze jeden. O, żeż ty. Wytrzemy tę główkę, ma tutaj. A tu jeszcze jest podgrzybek. Całkiem, całkiem fajny. I takie coś. Borowiki, podgrzybek i dwa muchomory czerwone.
Przypadkiem zupełnie. Tak, korzonek odrzucałem, resztki, które ściąłem. A tu jest najładniejszy. To jest październik w lesie. Piękny grzyb. Bez czerwi. Super prawdziwku. Dobrze. Jak zwykle nie mogą się zdecydować. Identycznie jak przed rokiem. Doskonale wiedzą, dokąd chcą polecieć. Dobrze. Były prawdziwki. Ale to jest przecież czas na podgrzybki. Jeden z nich niestety jest już chory, więc tylko jeden pójdzie ze mną. Tu jest moje <laughs> grzybowe miejsce. Tak, tu grzybki rosną, rosną borowiki. I teraz dziki tu się zjawiły. I dziki są jednak brutalne. Niewrażliwe są na piękno grzybów. Proszę bardzo, co zrobiły z prawdziwkiem? A taki był piękny. No tutaj rósł sobie. No bardzo ładny borowik. No cóż. No tego chyba nazywają się dziki. Idziemy dalej. Jestem w lesie 2 godziny. Sporo grzybów. Borowiki chyba 5 mam ich tam. A tam 3 kanie, kurki. Kurki, ale jedna kurka jest wyjątkowo duża. Ładna, piękna. I tu kanie znalazłem. Idąc do prawdziwków. Zbliżam się do krainy prawdziwków, ale... O, ładna kania. Dobrze, może jeszcze? Jeszcze może gdzieś uda mi się zrobić kanię. Opa, na koniec sezonu. Dobra. Niestety borowiki nie urosły. Chyba już nie urosną. A może ktoś był i pozbierał. Tu jest taki pniaczek, przy którym często rosną prawdziwki. Ja go zostawię. Ktoś może znajdzie, gdy będzie większy. Czyli chcą jeszcze rosnąć.
Ale szkoda, że nie ma. Jestem w takim lasku. Tu prawdziwki rosły w zeszłym roku. W tym roku ani jednego. Było ich sporo. Pokażę Państwu dwa ładne muchomory. Są bardzo ładne, piękne. Cudowne. Mam nadzieję, że już blisko zima. Trzeba cieszyć oczy tym, co jest. A ja znalazłem tutaj coś pięknego. Najpiękniejsze borowiki, jakie znalazłem w życiu. Ktoś przejeżdża drogą. W ogóle nie ma pojęcia, co tutaj się stało. A tu urosło coś takiego. Fenomenalne. <laughs> Trojaczki. Za chwileczkę będę je zbierał, ale chcę się pocieszyć tym, jak rosną. Wspólnie się pocieszymy. Jest taki duży, piękny, wielki prawdziwek z ładną brązową głową. Tu są jeszcze dwa. To jest taka droga piękna. Był odcinek w zeszłym roku borowiki i dzięcioł. Tak faktycznie dzięcioł na drugą zmianę dopracował. Ale teraz są prawdziwki. Teraz, ojeju, tego nie widziałem nawet. Ale ten był już zmaltretowany przez robale. Pięknie ziemia wyrzuciła. Dwa borowiki. Znaczy trzy w zasadzie, ale ten trzeci to spróbuję je wyjąć. One chyba chcą razem wyjść stąd. I tak wyglądają. To chyba z przejęcia. Tę główkę oderwałem. Nie, nie, ona była w porządku. Nie, nie, nie była w porządku. Była miękka. To jest w porządku. Tak. Tu jest jeszcze coś. Jest jeszcze jeden piękny prawdziwek. I tu jest jeszcze jeden. Bardzo solidne borowiki. Och. Jestem po prostu w totalnym szoku. Przez cały sezon takiego czegoś nie udało mi się znaleźć.
Tak zostawimy na koniec. Teraz te trojaczki. I teraz cóż. Pocieszmy oczy jeszcze przez chwilę. <laughs> Tyle. Mocny akcent. Piękne zakończenie sezonu grzybowego. Chciałbym wierzyć, że jeszcze nie, ale... Dobra. A tędy pójdę w lewo i pół godziny jeszcze pieszo. Może jeszcze coś się znajdzie po drodze, ale tego chyba już nic nie przebije. Dobrze. Właściwie nie powinienem już filmować grzybów. Popsuję efekt. Ale ten jest ładny prawdziwek. Ładny, ładny. I urósł po drodze. Po drodze do domu. A tędy pójdę. Tak się kończy grzybobranie. 3 godziny w lesie. Jeszcze jedna kania. To mała. Gołąbek. Trochę kurek. A tu bardzo ładnie. Tu bardzo ładnie. Ostatni borowik. Ten z główką żółtą. A to jest to cudo. I pozostałe, które rosły razem z nim. I podgrzybki. Oby jeszcze coś rosło. Dziękuję bardzo, do widzenia.